Dzień dobry, jest 12 listopada 2023 roku. Chciałbym Państwu pokazać, jak wygląda moja sucha cela, generator wodoru po dwóch sezonach eksploatacji. Odkręciłem już tu najważniejsze śruby, zostały tylko dwie główne, które podtrzymują ten cały generator. No bo to odkręcanie śrub trwałoby bardzo długo i nie byłoby to na pewno jakieś ciekawe. Śruby tutaj znajdują się i te pozostałe elementy, również przewody doprowadzające prąd do płytek. A tak wygląda cała płyta, w sumie płyta metalowa, pomalowana, która podtrzymuje cały generator przy ciągniku. Generator pokazywałem przy ciągniku, jest, tak jak widzicie Państwo, odkręcony. Te dwie śruby również poluzowałem. Ciężko będzie nagrywać jednocześnie, odkręcać. Ale to jeszcze nie było rozłożone, także będę musiał troszkę pomóc pewnie sobie jakimś narzędziem, bo jest po prostu przez 2 lata sklejone. O, poszło. Poszło może nie tak, jak chciałbym, no ale jakoś tam poszło. Proszę zobaczyć. Pies nam przeszkadza. Tak wyglądają płytki po dwóch sezonach eksploatacji. Płytki z bardzo dobrego materiału. I generator w ogóle zrobiony jest no, w sposób chyba bardzo dobry, bo nie ma tutaj takiego materiału, który by korodował, nie ma tam żadnej miedzi, nie ma inoksa, tej stali nierdzewnej. Jest guma EPDM jako przekładki. No i właśnie stal 216, która jest idealną stalą do tego typu generatora. Oczywiście oprócz tytanu, bo tytan jest no, chyba najlepszy, no ale wiadomo, ile kosztuje tytan. Także jeśli chodzi o te płyty po tych 2 latach eksploatacji, naprawdę nie wyglądają tak źle. Można byłoby jeszcze na nich pracować. Zresztą i generator pracował do ostatniej chwili. Ja musiałem zmienić rozrusznik w ciągniku, więc przy okazji odkręciłem generator, żeby go wyczyścić. Wyczyszczę go, poskładam.
No i przygotuję jeszcze do dalszej pracy. Myślę, że w tym roku jeszcze ciągnik będzie chodził na tym generatorze. Między innymi na tym generatorze, bo tak jak wiemy, że gazu Browna jest tylko dodatkiem do paliwa podczas spalania w silniku. Sklejone są mocno jedne z drugimi. Może odłożę jeszcze tutaj właśnie te ostatnia. Ostatnia wygląda też tak dość ciekawie. No nie, to nie jest ostatnia. Jeszcze jest jedna. Nie jest tak źle, tak jak Państwo widzicie. Jeszcze może postaram się jedną tą przełożyć na drugą stronę. To już jest płyta. I uszczelki. Zauważyłem, że niektóre uszczelki były delikatnie wypchnięte, nierównomiernie złożone, jeśli chodzi o brzegi płyt. Ale to, tak jak podejrzewam, wynikało z tego, że w ubiegłą zimę, a być może latem, nie latem, przepraszam, tylko na wiosnę tego roku, po prostu delikatnie przyłapał mróz. Podczas przyłapania przez mróz nie rozsadza celi, nie rozsadza tego generatora, natomiast wypycha uszczelki. Po prostu ta woda zmienia, gdy przymarznie, zmienia objętość, no i coś tam musi ruszyć, więc w tym przypadku rusza uszczelkę, nawet nie jedną, ale tutaj w tym przypadku troszeczkę te uszczelki były wypchnięte, może gdzieś na wymiar z 4-3 mm. No ale to nie powodowało tego, że ten układ był nieszczelny. Pracował jeszcze przez cały rok, mimo tego. No teraz po wyczyszczeniu poprawi się, no i będzie funkcjonowało. Nic tu nie stało się, wszystko jest w dobrym stanie. Tak wygląda ta płyta z drugiej strony. No ta jest tak jakby troszkę bardziej wyeksploatowana niż te pozostałe, ale jest to tylko zwykły nalot. Gdzieś tam wyczytałem, czy też oglądałem na YouTube, pokazywał człowiek, w jaki sposób czyścić te płyty. Zalewał je ordzewiaczem, zwykłym ordzewiaczem, i ten ordzewiacz jakby rozpuszczał ten nalot i po wyczyszczeniu czyściło się bardzo dobrze i po wyczyszczeniu zakładał i ponownie urządzenie funkcjonowało. Nie wiem, czy zobaczycie, tutaj widać tą różnicę, jak ta uszczelka była w pierwszym roku, a później po tym drugim roku. Widać tutaj taki pasek jakby rdzy, czy tego nalotu po tym wypchnięciu, delikatnym wypchnięciu tej uszczelki. Tak więc to chyba wszystko. Nie wiem, co mógłbym jeszcze Państwu dodać. Spróbuję jeszcze. Może uda się. O właśnie. Coś tutaj rozdzielić. Tak to wygląda. Trzeba będzie wyczyścić jeszcze w tym tygodniu. Może nie w tym tygodniu, bo tydzień dzisiaj kończy się, bo to jest niedziela. Ale jeszcze w tym tygodniu urządzenie będzie funkcjonowało. Kolejne rozdzieliłem. O, jest rozdzielone. Kolejne. Naprawdę zachęcam do używania bardzo dobrych materiałów. No bo jeśli użyjemy byle czego, to i byle jak będzie to urządzenie nam funkcjonowało. Nie będziemy zadowoleni. Będziemy mówili, że ktoś nas oszukał, że to jest nieprawda. Gdy użyjemy słabych materiałów, takich na przykład jak blacha od pralek, od bębnów pralek, ta blacha nie nadaje się do tego typu urządzenia. I gdy takiej blachy użyjemy, szybko elektrolit zacznie brudzić się. Szybko podczas gdy pobrudzi się, to będzie produkował mało tego gazu. No i też zachęcam do tego, aby w urządzeniu stosować PWM, najlepiej PWM automatyczny, który będzie po zadaniu odpowiedniego prądu będzie ten prąd trzymał. Naprawdę jest to bardzo dobra rzecz. I teraz nie wyobrażam sobie, żebym miał regulować prąd w tym urządzeniu za pomocą gęstości elektrolitu. Nie chciałbym do tego wracać, bo naprawdę taki PWM automatyczny jest doskonałym narzędziem do tego typu urządzenia.
Gdzie ten PWM można kupić? Poszukajcie Państwo gdzieś tam w internecie, na pewno znajdziecie. Jest bardzo dużo takich urządzeń. No, cena na pewno jest niektórym dość spora, niektórym może nie taka wielka. No ale jeśli chcemy, żeby urządzenie funkcjonowało i żebyśmy byli zadowoleni z niego przede wszystkim, to takie urządzenie, taki PWM jest naprawdę bardzo ważnym elementem w tym urządzeniu. Dziękuję Państwu za uwagę. Jak coś tu ciekawego jeszcze zrobię, to może przy okazji pokażę któregoś razu. To są elementy do nowego urządzenia dla porównania, ile będzie produkowało takie urządzenie z przekładkami o różnej grubości. Ta grubość przekładek z gumy EPDM jest tak, te przekładki z gumy EPDM są grubości 1 mm, a tu zrobię urządzenie, które będzie miało 2 mm, przekładki 2 mm i później przekładki 3 mm. Zobaczymy, czy przy takim samym prądzie ile będzie produkowało tego gazu. No, sam zastanawiam się, jaka będzie różnica i czy w ogóle będzie różnica. Dziękuję jeszcze raz. Do usłyszenia i do zobaczenia.